Siemaneczko dla wszystkich oglądających. Panowie i panie, jest godzina trzynasta trzydzieści. O trzynastej zobaczyłem, że gołąbek siedzi. Po dwunastej go nie było. Prawdopodobnie to jest z lotu z dwudziestu kilometrów. Chyba że to jest na czerwonej kresce, to może po wczorajszym locie. Ale jeszcze zobaczymy, jak ma niebieską skówkę, to po wczorajszym locie. Jak nie ma skówki, a jest na mojej obrączce, to jest z lotu z dwudziestu kilometrów. I tam było więcej grochów. Ale to widzę, że jest czarny, a może być groszek. Idziemy go dogramy. Dzisiaj nie wypuszczam. Przestało teraz pruszyć. Pruszy delikatny śnieżek taki i wiatr silny w naszym kierunku. Z Gdańska w naszym kierunku. I deszcz, mrzawka. Zobaczcie, siedzi. Siedzi tygrys. Yy, prezent na święta. Wrócił ptak. Dobra, pauzujemy. Idę zobaczyć, co to przyszło. Jeszcze u nich w ogóle nie byłem. Mógłbym rano psy zamknąć. Jest trzynasta trzydzieści. Uparty jak wrócił. Dobra, ja już idę, ale też wam chcę jeszcze pokazać tygrysów. Zobaczcie. Jakie tygryski, jak sobie leżą. Dwie suczki, dwa pieski. Ten jest piesek duży. Cio, no cio. O, zobaczcie. Chodź tutaj. O, ten ziewa. Zobaczcie, jakie tygrys. A ten jaki tygrys. Cio. O, cio, ciuciuś. O, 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 o. Zobaczcie, jakie szczurki małe. Niunio se leży. Niuniuś. Cześć. Ciuciuś. Do filmu dzisiaj będziesz, tak? Ciuciuś. Dobra. Pauzujemy. Rosną, rosną. Jak na drożdżach. Zobaczcie, jakie tygrysy. Dobra, uciekamy na gołębnik. O, jak on się posi-, ale bło-, błoto. Panowie, chwila prawdy. Co to wróciło? Pokaż się. Pokaż się. Groszka? Groszka jakaś wróciła. Groszka czy nie groszka? Pokaż się. Groszka. Zaraz ją pokażemy. Jestem, panowie, nie uwierzycie, na święta co wróciło. <laughs> Moja groszka. Ale ktoś jej założył skówkę, bo miała białą. Moja groszka. Niebieska obrączka. Ta skówka nie jest moja.
Moja dresówka zerwana. czterysta czternaście. czterysta czternaście. osiemnasty rok. czterysta czternaście gołąb. Najlepsza moja samica. Zobaczcie. Groszka, groszka. Przemo wróciła. Z dwudziestu kilometrów była lotowana, nie wiem, z miesiąc temu. Dobra, damy im troszkę jeść. Te dwa gdańskie to była para. Kolego, tam mi pisałeś, że ogon siedzi na ziemi. Jak gołąb był całą noc na dworzu i całą noc, całą noc padał deszcz, to ona była mokra jak kura. Zobacz. Już ogon nie siedzi. Dzisiaj w ogóle nie ganiałem, nie puszczałem. Dlaczego? Bo pogoda jest beznadziejna. Damy im trochę jeść, jak już tu jestem. Bo te niech idą. Niech se idą do tego. Ale tu nie mam tego, najgorzej. A co wy już wyłazicie? Co wy już tu wyłazicie? Już wam daję. No zjeżdżać. Zjeżdżać, dzieciaczki. Zjeżdżać. No i groszka jest. Wiedziałem, że ona wróci. Jak ją trzymałeś, kolego, to powiem ci, <laughs> żałuj, że ją wypuściłeś. Bo to jeden z najlepszych u mnie gołębi. Dobra, starszy. Co jest, maluszki, samiczki? No wypadł. Puszczę no woliernie. To to dzwoni ktoś. Odrzucimy. Później oddzwonimy. Marcin dzwonił. Od truskawki. Skubana. Gdzie ona jest? Zaraz do samca pójdzie. Tu gdzieś pewnie głodna.
Dobra, niech se troszkę pojedzą. Nie puszczamy dzisiaj gołębi. Nie puszczamy. Co tam jeszcze? Jutro im sprzątnę. Jajka noszą. Tu noszą, tu noszą. Tu już kolejne widzę jajka. Z Budapesztu. Tu gdzieś na półce widziałem. Pocztowa młoda tam widzę zniosła. Pocztowa Gdańsk. No to ta samica wczoraj. To jest samiczka. Cała brudna była. Co tam paw krzyczy? Krzyczy paw. Nie wypuszczam ich nawet pod zaciąg. Tu mam takie dwa brudasy. One się wymyją. To jest para akurat. Dobra, idziemy teraz zobaczyć do tamtych, czy mają wodę, jedzenie. Kaczki nie mają. Ale jaka niespodzianka? Niespodzianka. Bardzo się zadowoliłem. Ucieszyłem się. Dzwoniłem do kolegi Jarka. Mówię, że chyba wrócił gołąb z lotu, ale nie jestem pewny. Mówię, może to z innego. Groszka. czterysta czternaście. Skubana. Tu nie, tu nie ma żadnego, bo to już wczoraj nie wgoniłem. A tu jak tu wygląda? Jak tu u was, dzieciaki, wygląda? Macie jeść? Macie jeść? Pójdziecie teraz na gołębnik. Tam pan przyjedzie. Trochę was zabiorę stąd. Będziecie ganiane. Będziecie ganiane. Zobaczcie. Tygrysy moje. Tygryski. O, o, o. Zobaczcie, jakie ładne. Eleganckie. Szczurki. One już chyba mają piąty gołębnik. Piąty go... O, jajko zniosła jakaś już. Już Gdański też zniósł jajko, zobaczcie. Dwa zniosły jajka. Kto chce jajka, to zapraszam. Jajka od Gdańskich.
Dwa jajka od Gdańskich już. Gdzie już noszą jajka? Gołębie. To są zdrowe, jak noszą jajka, to są zdrowe. Później przyniosę jedzenia. Światło im tu mogę zgasić. Kogut jest głodny też, widzę. Głodny, nie? Cześć. Cześć, Grzegorz. Jesteś niedobry. Dobra, uciekamy. Nie ma nic, ale mądra. Mądra, mądra. Też skówkę je założył, bo ona miała białą. Na dwieście procent. czterysta czternaście. Przy karmiku jest. Pewnie. Zaraz ją gdzieś znajdziemy. Jeszcze tego, od tego samca potrzebuję samicę, żeby wróciła. Potrzebuję. Chciałem, żeby wróciła. Jasny w koronie? Nie widzę jej. Nie widać jej. Ale adresówkę ścieli jej. Mhm. Skówkę jej założył. Dobry pajac. Jak oglądasz kolego, to żałuj. Jak masz jeszcze, to weź się wypuść. Mają wrócić, to wrócą. Nie, to oblataj. A nie trzymasz jak w więzieniu. Z dwudziestu kilometrów wróciła po miesiącu. I teraz cały dzień dzisiaj prawie śnieg i deszcz. I dała radę. To jest gołąb. Ten gołąb nie będzie lotowany. Ona jest z osiemnastego roku. No nie wiem, gdzie ona jest teraz. Tu też tam mam dobrą parę grochów. Ale na tamten lot prawie wszystkie grochy dałem. Wszystkie prawie grochy poszły. Kolega spod Gdańska, kuna mu weszła, wydusiła mu sześćdziesiąt sztuk, zostały tylko cztery. Dzwonił do mnie, trzydzieści sztuk mu tu wybiorę. Dałem mu cenę dobrą. Dam mu różne. Różne gołębie. trzydzieści sztuk mu wybiorę, więcej nie znajdę. I tu dziesięć ciemnych muszę najsłabszych wyłapać. Już są zapłacone. Gdzie ona jest? O, tu jest. O tutaj, o. Przy karmiku. O tutaj, to ona. Ta, na niebieskiej obrączce. Zobaczcie, to ona. Czyściutka, równiutka.
Jest. Jest tygrysica. Miałem zdjęcie zrobić. Dobra, pozdrawiamy. Jeszcze film do, do świąt będzie. Życzeń nie składam, bo i tak jeszcze nagramy. Jeszcze nagramy. Przed Wigilią coś na pewno. Andrzeja tak jest zawsze film jeden. Jak nie jeden, to dwa. Jutro będę sprzątał. Berliny para. Nie chce mi się tego gonić. Czy zgonić w ten wiatr. Nie, nie. Szkoda ich. Nie gonię. Nie gonię. Głodna tam jest sobie. Skubana. O, tu jest. Ale jak się napchała, teraz ma gardziel jak samiec. Tu jest pierwsza. O tutaj o. Wróciłaś na chatę, co? Na święta. Tu jest. Tu, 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 tu. Tu, tu. O, tu przyleciała. Jak samior. Się teraz najadła. Tam poleciała. A gdańskie normalnie się z Kubią wczoraj się całowały. Jak u siebie. Zobaczymy jeszcze tygrysy. Głodne? A jak woda u was? Jest i woda. Głodne, głodne. Jeść delikatnie. Żeby w... A tutaj co jest u was, dziewczynki? Co tam u was, dziewczynki? Też grzeczne, spokojne? Grzeczne, spokojne? O, tu mi jajko zniosła, panowie, zobaczcie. Tu mi jajko już zniosła siwka. Chodź, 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 chodź.
Zasięg otwarty, otwarty. Nie będę ich wypuszczał. Muszę radio wstawić, żeby samców nie słyszały. Dobra, gasimy. Niech się nie przyzwyczają, później im zapalimy. Nie jest, nie jest jeszcze ciemno. O, i wiadro spadło, wiadro spadło. Dobra, pozdrawiamy. Jeszcze raz do zobaczenia na kolejnych filmach. Pozdro.